Po dodaniu danych do skoroszytu programu Power Pivot, tabele przestawne pomagają w efektywnym analizowaniu szczegółowych danych. Można dokonywać porównań, wykrywać wzorce i relacje oraz znajdować trendy. Mając dane w programie Power Pivot, dane zaimportowane z bazy danych, spróbujemy w oparciu o te dane zbudować raport w formie tabeli i wykresu przestawnego. W karcie Power Pivot wejdziemy do okna programu Power Pivot. Dane, na podstawie których zbudujemy tabelę przestawną, to są dane pobrane z bazy danych Accessa, co zrobiliśmy na poprzednim nagraniu. W naszym przypadku spróbujemy zbudować tabelę przestawną, w której pokażemy sobie ilość zamówień w naszej hurtowni w rozbiciu na poszczególne województwa. Do tego stworzymy wykres, który pokaże procentowo, jak przedstawia się liczba zamówień w rozbiciu na poszczególne województwa. Aby stworzyć raport z poziomu okna programu Power Pivot, w karcie Narzędzia główne w sekcji Raporty możemy rozwinąć listę Tabela przestawna. Do wyboru mamy 8 możliwości. Tabela przestawna. Chodzi o pojedynczą tabelę przestawną. Wykres przestawny podobnie. Chodzi o nowy, pusty, pojedynczy wykres przestawny. Do tego jest wykres i tabela w poziomie, czyli tworzy się pusty wykres i pusta tabela w nowym arkuszu lub wybranym arkuszu i program umieszcza je obok siebie. Do tego to samo wykres i tabela, tylko że w pionie. Dwa wykresy w poziomie, czyli program stworzy dwa puste wykresy przestawne i umieści je obok siebie. Wykresy, warto dodać, są od siebie niezależne. Natomiast fragmentatory, co zaraz zobaczymy, czyli takie wbudowane filtry, są stosowane do obu wykresów. Dwa wykresy w pionie podobnie, czyli dwa wykresy z tym, że umieszczone jeden nad drugim. I również tu wykresy są od siebie niezależne, natomiast fragmentatorami możemy to scalać. Do tego jest opcja 4 wykresy, czyli program stworzy 4 puste wykresy przestawne. Wykresy również są od siebie niezależne, można dodawać fragmentatory stosowane do wszystkich czterech wykresów. Dodatkowo jest spłaszczona tabela przestawna. Wówczas stworzy się pusta tabela przestawna I tutaj zamiast rozmieszczać niektóre wartości danych jako nagłówki kolumn, a inne jako nagłówki wierszy, program dla każdego dodawanego pola doda nową kolumnę, a po każdej grupie jest wstawiany wiersz sumy. Na tym polega spłaszczona tabela przestawna. W naszym przypadku wybierzemy wykres i tabela, na przykład w poziomie, czyli będzie obok siebie. Umieścimy raport w nowym arkuszu, więc zostaje nowy arkusz. Klikamy OK. Program wstawia wykres i tabelę przestawną umieszczoną obok siebie. Są one od siebie niezależne, to znaczy osobno budujemy tabelę przestawną, osobno później budujemy wykres przestawny. Najpierw zaczniemy od tabeli przestawnej. Widać, że po prawej stronie mamy listę pól programu Power Pivot. Ta lista pól programu Power Pivot jest bardzo podobna do listy pól tabeli przestawnej. Jak tworzymy tabelę przestawną z poziomu Excela, również tworzymy to po prawej stronie, korzystając z listy pól. Tutaj widać, że w programie Power Pivot, w odróżnieniu od tabel przestawnych w programie Excel, mamy do wyboru pola z wszystkich tabel, które są w naszym programie Power Pivot. Budując tabelę przestawną w Excelu, mamy do dyspozycji tylko kolumny, czyli pola z jednej tabeli. Tutaj, tak jak widać, program Power Pivot udostępnia nam wszystkie pola we wszystkich tabelach. Widać, że plusami, minusami możemy to zwijać, rozwijać. Te dane oczywiście, one są połączone relacjami, więc zobaczymy, że program Power Pivot powinien te dane razem grupować, scalać, agregować. Dodatkowo niżej są obszary tabeli przestawnej. Standardowo oczywiście jest obszar etykiet wierszy, czyli to, co będzie pojawiało się w wierszach na tabeli przestawnej, etykiety kolumn, czyli to, co będzie pojawiało się na kolumnach w tabeli przestawnej i do tego wartości, czyli obliczenia, które pojawiają się na przecięciu odpowiedniego wiersza i kolumny. I oczywiście filtr raportu, który służy do filtrowania danych, które pokazywane są na tabeli przestawnej. Te cztery pola są identyczne, jak w przypadku tworzenia tabeli przestawnej z poziomu programu Excel. Natomiast tutaj w programie Power Pivot przy tworzeniu tabeli przestawnej w oparciu o program Power Pivot dochodzą jeszcze dwa obszary: fragmentatory. Fragmentatory pionowe i fragmentatory poziome. Zaraz zobaczymy, do czego te fragmentatory służą. W naszym przypadku raport ma wyglądać w ten sposób, że po lewej stronie będą poszczególne województwa, a po prawej stronie liczba zamówień w tym poszczególnym województwie.
Chcemy liczbę zamówień, zatem możemy rozwinąć plusem tabelę zamówienia. Widać, że w tabeli zamówienia mamy trzy pola: ID zamówienia, ID klienta i data. W naszym przypadku chcemy policzyć, ile było wszystkich zamówień. Kolumna ID zamówienia i kolumna ID klienta są to kolumny z liczbami. Jeżeli na przykład przeniosę tą kolumnę ID zamówienia na wartości, wówczas program Power Pivot tak naprawdę zsumował to ID zamówienia. W programie Power Pivot domyślnie zawsze będzie obliczana suma i nie mamy możliwości zmiany sposobu podsumowywania tych danych. Tak jak na przykład przy tabelach przestawnych w programie Excel można na przykład pod prawym przyciskiem myszy zmienić sposób podsumowywania albo w ustawieniach pola wartości zmienić, żeby te dane były podsumowane jako licznik. Tak tutaj przy tworzeniu tabel przestawnych w oparciu o Power Pivot widać, że to wszystko jest nieaktywne. Dlatego też w naszym przypadku nie będziemy zliczać na przykład tego ID zamówienia, tylko każę mu zliczać daty. To znaczy, jak przeniosę pole data na wartości, wówczas program Excel zobaczy, że data w kolumnie data są daty, zatem nie powinien ich sumować, tylko powinien je zliczyć. Widać, że powstała liczba data, czyli powstała tak naprawdę informacja, ile jest wszystkich zamówień. My chcemy zobaczyć, jak te zamówienia rozkładają się w oparciu o województwa. W tabeli klienci mamy oczywiście województwa, bo tabela klienci jest połączona z tabelą zamówienia za pomocą pola ID klienta. Jednak w tabeli klienci, jak przeniosę ID klienta na etykiety wierszy, to wówczas mam tylko, oczywiście nie ID klienta, tylko ID województwa, wówczas mamy numer województwa. Ale wiemy, że tabela klienci jest połączona z tabelą województwa za pomocą pola ID województwa, a w tabeli województwa mamy już nazwy województw. Dlatego też pobiorę pole z tabeli województwa. Pole o nazwie województwa na etykiety wierszy, wówczas pojawiają się nazwy województw. Te dwa pola są w dwóch osobnych tabelach. Tabela województwa nie jest połączona z tabelą zamówienia bezpośrednio, ale pośrednio za pomocą tabeli klienci. Te dwie tabele są ze sobą połączone relacją. Dzięki temu możemy skorzystać z dwóch kolumn, z dwóch różnych tabel i te dane za pomocą relacji są ze sobą powiązane. Widać, że oczywiście te wartości tutaj się zgadzają. Zmienię nazwę na liczbę zamówień.
Możemy od razu narzucić format na tą tabelę przestawną. Oczywiście wszystkie narzędzia tabel przestawnych, które poznawaliśmy przy tabelach przestawnych tworzonych z programu Excel, przy tworzeniu tabel przestawnych z poziomu Power Pivot są bardzo podobne. Właściwie to są te same ustawienia, tylko że tworząc tę tabelę z programu Power Pivot niektórych ustawień niestety tutaj nie będzie, to znaczy będą one nieaktywne. W projektowaniu na przykład narzucę jakiś gotowy styl tabeli przestawnej. W identyczny sposób chciałbym stworzyć wykres przestawny, który ma przedstawiać również liczbę tych zamówień dla poszczególnych województw. Procentowo ma to być wykres kołowy. Zatem nazwę województwa przeniosę sobie na pola osi na przykład. Natomiast podobnie jak przy tabeli, z tabeli zamówienia datę przeniosę na wartości. Po przeniesieniu pola data na wartości program Excel stworzył domyślnie wykres kolumnowy, przedstawiający liczbę zamówień w poszczególnych województwach. W naszym przypadku chcielibyśmy, żeby to był wykres kołowy, zatem zaznaczę wykres i w zakładce projektowanie w narzędziach wykresów przestawnych po lewej stronie możemy zmienić typ tego wykresu. Klikamy, wybierzemy wykres kołowy, 3W na przykład ten wsunięty. Klikamy OK. Program Excel stworzył automatycznie wykres. Widać, że na wykresie pojawiły się filtry po prawej stronie. Są to tak zwane przyciski pól. Te przyciski pól wyłączymy, dlatego że w naszym przypadku wstawimy fragmentatory. Zatem w narzędziach wykresów przestawnych w karcie analiza możemy te przyciski pól wyłączyć. Dodatkowo spróbujemy ten wykres lekko przechylić, tak żeby on był nieco bardziej czytelny. Zatem w karcie układ możemy kliknąć obrót 3W i lekko według osi Y go spróbujemy właśnie obrócić. Wtedy on będzie bardziej czytelny. Klikamy na zamknij. Dodatkowo spróbujemy do tego wykresu dodać etykiety danych pokazujące wartości tych poszczególnych części. Zatem w karcie układ możemy wybrać etykiety danych i na przykład na koniec zewnętrzny. Pojawiły się wartości z naszej tabeli. Jak chcemy, żeby te wartości były wyświetlone w sposób procentowy, możemy jeszcze raz wejść w etykiety danych, wybrać na dole więcej opcji etykiet danych i zaznaczyć, że chcemy nie wartość, a wartość procentową. Koniec zewnętrzny, klikamy na zamknij. Przy okazji możemy ten wykres lekko przeformatować, żeby on graficznie współgrał z naszą tabelą przestawną. W narzędziach wykresów przestawnych w projektowaniu znów mamy różne typy wykresu. Możemy któryś z nich od razu wskazać.
Dodatkowo do naszego raportu wstawimy sobie fragmentatory. Fragmentatory to tak naprawdę filtry, tylko że filtry graficznie dużo ładniej wyglądające. Fragmentatory są wstawiane, stosowane do wszystkich elementów naszego raportu, czyli jak wstawimy fragmentatory będąc na wykresie, te fragmentatory będą dotyczyły także tabeli przestawnej. W naszym przypadku spróbujemy dodać fragmentator na przykład do województwa. Województwo przeniosę na fragmentatory. Pionowe widać, że te województwa pojawiły się po lewej stronie. I drugi fragmentator dodam na przykład do miasta. Z tabeli klienci wybiorę miasto i dodam do fragmentatorów na górze. Widać, że one automatycznie się dodały. Mogę dodać na przykład jeszcze fragmentator do klienta, na przykład wybiorę nazwisko i do fragmentatorów na górze. Tutaj tych nazwisk może być trochę sporo, ponieważ tych osób jest dużo, ale jakbyśmy chcieli na przykład zobaczyć tylko zamówienia dla jakiegoś jednego klienta, wówczas możemy to zrobić. Od razu te fragmentatory sformatuję, czyli jak zaznaczę fragmentator w opcjach, możemy również narzucić gotowy styl dla tego fragmentatora. Fragmentatory to nic innego jak filtry, to znaczy na przykład mam nazwisko, mogę wybrać jakieś konkretne nazwisko, no wtedy mam dane tylko dla tej jednej osoby, aczkolwiek widać, że oczywiście to się trochę mija z celem, to znaczy nasz wykres trochę się mija z celem, dlatego że no wiadomo, że ta osoba jest z jednego województwa, więc pojawiają się dane tylko tej osoby. Ale zawsze mogę zaznaczyć kilka osób, na przykład z kontrolem, no wtedy mam oczywiście informację, jak te osoby w podziale na województwa, jak wyglądają ich zamówienia. Na górze po prawej stronie jest ikonka wyczyść filtr, no bo fragmentatory, tak jak widać, to nic innego jak filtry. Jak na przykład chciałbym na wykresie zobaczyć tylko województwo dolnośląskie, górnośląskie, małopolskie na przykład, to wystarczy z kontrolem te trzy województwa zaznaczyć. Wtedy widać, że automatycznie na wykresie przestawnym, jak i na tabeli przestawnej pojawiają się tylko te wskazane województwa. Fragmentatory to nic innego jak właśnie graficznie ładnie wyglądające filtry. W naszym przypadku, tak jak widać, mamy gotowy raport w formie tabeli przestawnej i wykresu przestawnego zrobiony w oparciu o dane pobrane z programu Access, wstawione do programu Power Pivot.